Halo, dzień dobry. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak działa antlion i przede wszystkim jego kratery, o które bardzo często pytają początkujący gracze podczas swojego pierwszego lata. Zatem wszystko zaczyna się 56 dnia wraz z początkiem lata, kiedy pojawia się mrówkolew. Co ciekawe, pojawia się on zawsze w miejscu, w którym darnie układają się w taki wzór, więc ustalenie jego pozycji przed latem jest możliwe. Szukajcie dwóch pojedynczych dziur w pustynnej darni. Sam mrówkolew będzie co jakiś czas nękał maksymalnie dwóch graczy na serwerze, tworząc pod nimi zapadliska, początkowo dwa, a w późniejszych dniach do 5 sztuk. Chwilkę przed atakiem gracz zostanie ostrzeżony poprzez delikatne trzęsienia ziemi i stosowną wypowiedź postaci. Zapadliska zadają 30 obrażeń dwukrotnie podczas tworzenia, burzą wszystkie struktury, które się na nich znajdą i znacząco spowalniają gracza. Ale spokojnie, ostrzeżenie trwa na tyle długo, że spokojnie dacie radę uciec z bazy. Efekt spowolnienia nie działa na moby, więc uciekając przed psami warto wziąć na to poprawkę. Same zapadliska utrzymują się przez około 30 dni, przy czym po 22 będzie się dało po nich normalnie biegać i nie da się ich w żaden sposób naprawić. Unikanie ich to bułka z masłem, wystarczy non-stop poruszać się w jednym kierunku, aby nie otrzymać obrażeń, lub stać w miejscu, w którym takie zapadlisko pojawić się nie może. Na przykład w innym zapadlisku, gnieździe gęsiołosia lub przy samej granicy mapy. Zapadliska nie pojawiają się w jaskiniach, gdzie są zastąpione przez upadek kilkunastu menhirów, znaczy głazów na głowę postaci, które mogą być potem rozłupane lub przenoszone jak inne ciężkie struktury. Pierwszy atak następuje po 4 dniach od rozpoczęcia lata, czyli dnia 60 podczas pierwszego roku. Następne ataki ciężko jest przewidzieć, ale ich ilość podczas jednego lata nie powinna przekroczyć 4. Możemy przekupić mrówkolwa za pomocą kamienia, jajek lub przedmiotów grobowych według widocznej tabelki, aby nas nie atakował. Jeden kamień opóźni atak o 1/3 dnia, natomiast kamień termiczny o aż 3 dni. Przy ofiarowaniu mu przedmiotów grobowych lub jajek otrzymamy jeden kamień pustynny, a w zamian za zabawki plażowe otrzymamy schemat na pustynnego dezertera. Zabawki plażowe możemy otrzymać podczas łowienia w pustynnym jeziorku na oazie, Podczas wyławiania mamy 40% szans na rybę i 60% szans na otrzymanie paczki, która może zawierać wcześniej wspomniane zabawki, przedmioty grobowe i dwa bardzo przydatne schematy na modne gogle, które są potrzebne do wykonania pustynnych gogli. Przedmiot ten pozwala graczowi poruszać się w burzy piaskowej bez efektu spowolnienia. Oprócz tego może się Wam trafić schemat na doniczkę, w której będą się znajdować te rośliny z oazy, schematy na inne przedmioty, które są normalnie dostępne przy maszynie nauki i podczas Winter Feast ozdoby na choinkę lub lampki. Jeziorko mieści w sobie do 15 przedmiotów, więc jeżeli po dłuższej sesji łowienia nie wypadło Wam nic interesującego, warto dać mu 2-3 dni na regenerację zawartości. Pustynne kamienie posłużą Wam do wytworzenia pustynnego dezertera, czyli taniej teleportacji dla graczy kosztem poczytalności pomiędzy wcześniej rozstawionymi stacyjkami. Jedna postać musi aktywować swoją strukturę, a kiedy druga wejdzie z nim w interakcję, przeniesie się do tej aktywującej. Fajna mechanika, o ile nie gracie sami jak ja. Skoro już zahaczyliśmy o temat burzy piaskowej, wszędzie gdzie ona występuje, nic wam samoistnie latem nie zacznie się palić, więc jest to kozak opcja na bazę. Burza piaskowa, jezioro i mrówkolew funkcjonują przez całe lato, pod warunkiem, że nie pada deszcz i ziemia jest sucha. Zgadza się. Jezioro wysycha, jeśli zacznie padać deszcz. Jednak, jeżeli nie negocjujecie z terrorystami, możecie zwyczajnie zabić Antliona i mieć z głowy jego ataki. Aby rozpocząć z nim walkę, musimy mu dać maksymalnie rozgrzany lub schłodzony kamień termiczny. Jako że walka z nim jest jedyna w swoim rodzaju, rozbijmy ją na czynniki pierwsze. Polecam podczas walki nosić pustynne gogle i drewnianą, marmurową lub cienistą zbroję, co znacząco ułatwi wam dodżowanie. I do tego oczywiście schłodzony kamień termiczny. Podczas walki zamknie on gracza w arenie zbudowanej z zamków z piasku, a następnie będzie go atakować za pomocą kolców wyskakujących z podłoża. Unikanie kolców nie powinno wam sprawić dużego problemu, bo widać, gdzie się one pojawią. Kolce znikają po pewnym czasie, jednak trzeba je w miarę umiejętnie rozstawiać, aby nie zaklinować się w arenie, szczególnie w późniejszym etapie walki, kiedy jego częstotliwość ataków wzrasta. Dobrym pomysłem będzie rozlokowanie części kolców w głąb areny. Po zabiciu otrzymujemy zwyczajne i pustynne kamienie, Mięso, kilka przedmiotów grobowych, schemat na leniwego dezertera i rzeźbę mrówkolwa oraz, co najważniejsze, święty spokój. Taki mały protip. Abigail może go na chillku sama wysolować, tylko trzeba pamiętać, żeby całą walkę biegać dookoła areny, bo od czasu do czasu mrówkolew może wam chcieć sprzedać lepę. Po walce, lub jeśli jesteście totalnymi kozakami w trakcie, możecie podpalać jego kolce i zamki z piasku, aby przeobrazić je w szkło, które może wam posłużyć jako ozdoba w waszej bazie. I wydaje mi się, że wyczerpałem temat burzy piaskowej, jeziora na oazie, mrówkolwa i tych nieszczęsnych zapadlisk. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że czegoś przydatnego się dowiedzieliście. Zapraszam na wieczorny live o 20, szczególnie na ten w Sylwestra. I do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!